Górska droga. Całkiem jak życie ekostolarza. To znaczy kręta, ale piękna. Cześć, tu Rob in Wood. Witajcie w dziesiątym jubileuszowym odcinku. A skoro jubileusz, to i okoliczności wyjątkowe. Znajdujemy się w Karkonoszach, na terenie willi Drewniana Róża, na polanie otoczonej pięknym świerkowym lasem. Można powiedzieć, że wreszcie Rob naprawdę jest w lesie. Poznajcie Małgosię, osobę, która opiekuje się drewnianą różą.
Dzień dobry.
Małgosiu, skąd pomysł na taką nazwę?
Drewniana róża to inaczej szyszki drzew iglastych, czyli inaczej róże.
Czy możesz opowiedzieć trochę o historii tego miejsca?
Przed wojną drewniana róża obecna była również przeznaczona dla gości. Po wojnie były to fundusze czasów pracowniczych, także też ciągle goście. I od ośmiu lat w rękach właścicieli Piotra i Ani, którzy właśnie stworzyli tutaj drewnianą różę, a od niecałego roku jeszcze dodatkowo domki nad stawem.
Które mają drewnianą elewację.
Tak, drewnianą elewację, bo chodziło nam o to, żeby jak najmniej ingerować tutaj w, w przyrodę. I dodatkowo staw kąpielowy, który chyba jest jeden z niewielu, jak nie jeden w Polsce na tej wysokości.
I fajnie się tu odpoczywa.
Myślę, że bardzo.
No właśnie, miejsce nastraja do odpoczynku, a ja niestety muszę wracać do roboty. Jak wykonać taką tacę? Po pierwsze, wytnijcie cztery w miarę równe deski. Po drugie, z niewielkiej kantówki wytnijcie dwie równe podpory o długości, która jest równa albo nieco krótsza od szerokości wszystkich desek. W kolejnym kroku za pomocą pogłębiacza albo wiertła do metalu wytnijcie zagłębienia pod główki wkrętów, które będziecie mocować od dołu. Następnie nawierćcie w tych samych miejscach otwory na wkręty. W kolejnym kroku warto pomalować Waszą tacę lub ją zaimpregnować. Ja użyłem impregnatu ochronnego, dlatego że bardzo podobał mi się jego kolor, a dodatkowym atutem jest to, że taca będzie matowa. Kiedy impregnat wyschnie, możecie dokonać przecierki. Jeżeli nie chcecie tego robić, możecie skręcić tacę. W zasadzie taca jest już gotowa. Mam dla Was serię prostych, ale świetnych i przydatnych pomysłów, które przydadzą się, zwłaszcza jeżeli jesteście początkującymi ekodesignerami. Sam stosuję je na co dzień i korzystam z nich. Zostaną Wam one podane jak na tacy. Pamiętajcie, aby zawsze przed wbiciem gwoździa lub wkręceniem wkręta nawiercić drewno za pomocą wiertła o nieco mniejszej średnicy. Zabezpieczy to drewno przed pękaniem, zwłaszcza na krawędzi listwy.
Jeżeli musisz nawiercić listwę przed wkręceniem wkręta albo wbiciem gwoździa, a nie masz akurat pod ręką wiertła, użyj gwoździa z obciętym łebkiem. Listwa nie pęknie na końcówce. Jeżeli nie macie pod ręką ani wiertła, ani narzędzia do ścięcia łebka gwoździa, a koniecznie musicie wbić gwóźdź w końcówkę listwy, sklepcie czubek gwoździa za pomocą młotka. Drewno miażdżone, a nie rozpychane, nie powinno pękać. Im krótszy gwóźdź, tym ciężej bezpiecznie złapać go do wbijania. Jeżeli masz z tym problem, użyj najprostszej metody, czyli cienkich szczypców. Jeżeli macie potrzebę schowania łebka wkręta głęboko w drewno, powinniście użyć pogłębiaczy stożkowych. Jest to niestety bardzo drogie narzędzie. Łatwo zastąpicie je z użyciem wiertła do metalu, które spełni to zadanie równie dobrze, a jest znacznie tańsze. Jeżeli musicie ukryć niepotrzebny otwór po gwoździu w kawałku drewna, to możecie użyć zwykłej wykałaczki. Ja używam czasami nawet pałeczek po sushi. Moim osobistym odkryciem ostatnich miesięcy jest używanie papieru bardzo drobnoziarnistego do przecierek międzywarstwowych. Papier drobnoziarnisty, zwłaszcza na piance, ułatwia nie tylko bardziej ergonomiczną pracę, jest wygodniejszy, ale przede wszystkim zostawia dolne warstwy lakierobejcy, lakieru bądź impregnatu idealnie gładkimi. dwieście czterdzieści i trzysta dwadzieścia. Pamiętajcie, spróbujcie. Jeżeli nie chcecie zostać szału podczas cięcia, pamiętajcie, że najważniejsze jest solidne narzędzie. Niech to będzie piła japońska. Ta na przykład nazywa się Ryoba. Jest świetnym narzędziem, dlatego że ma bardzo cienki brzeszczot, dzięki czemu tnie bardzo precyzyjnie. Ma zęby o dwóch wymiarach, dzięki czemu nadaje się świetnie do cięcia wzdłużnego i poprzecznego desek. Nadaje się świetnie do twardych gatunków i ma jeszcze jedną zaletę. Jest bardzo elastyczna. Malujemy coś jeden raz, po trzech czy czterech godzinach musimy nałożyć kolejną warstwę. I biegamy do łazienki, aby umyć pędzel. Żeby uniknąć częstych wizyt w łazience, wystarczy, że owiniecie pędzel szczelnie reklamówką foliową, wypuścicie z niego powietrze i w ten sposób bez problemu wytrzyma kilka godzin. Zaschnięta farba okleja dokładnie wieczko i uniemożliwia normalne otwarcie puszki. Drugim problemem są zaschnięte grudy, które wpadają i brudzą nam farbę w puszce. Jak sobie z tym poradzić? Bardzo łatwo. Za każdym razem, kiedy otwieracie puszkę, wytrzyjcie dokładnie rant puszki oraz rant wieczka za pomocą zwykłego ręcznika papierowego.
Jeżeli podobnie jak ja kochacie drewno, ale nudzi Was nieco jego idealnie gładka powierzchnia, możecie złamać jego strukturę i wydobyć naturalne piękno słojów za pomocą szczotki drucianej. Zwykłą szczotką będziecie musieli pracować bardzo długo. Możecie też użyć specjalnej nakładki ze szczotką drucianą na szlifierkę kątową. Po nałożeniu drugiej warstwy lakieru bądź lakierobejcy na drewno z użyciem wałka, warto rozetrzeć ją z pomocą półsuchego pędzla. Dzięki temu usuniecie bąbelki powietrza i spowodujecie, że lakier bądź lakierobejca rozłoży się idealnie równą i gładką warstwą na powierzchni drewna. Jeżeli nie posiadacie opalarki albo nie macie doświadczenia w pracy tym narzędziem przy zdzieraniu z drewna starych powłok lakierniczych bądź farb, świetnym i niedrogim rozwiązaniem jest użycie cykliny. Tutaj widzicie cyklinę prostą i dwie cykliny do kształtów. Świetne, tanie rozwiązanie. Jeżeli kleicie przedmiot drewniany, który będzie użytkowany na zewnątrz, użyjcie kleju poliuretanowego, a nie wikolowego. Pamiętajcie, że klej poliuretanowy wiąże pod wpływem wilgoci, więc powinniście klejone powierzchnie drewna lekko zwilżyć za pomocą pędzelka i wody. Alternatywnym rozwiązaniem, możliwym do wykorzystania, bardzo dekoracyjnym i bardzo fajnym, jest wywiercenie dodatkowych czterech otworów i włożenie liny, która będzie stanowiła uchwyty. W tym przypadku użyłem lakierobejcy firmy Vidaron. Efekt jest zupełnie inny niż w przypadku impregnatu, dlatego że lakierobejca zostawi lekko satynowy połysk. A tutaj widzicie tacę zrobioną już kompletnie niezgodnie z wszelkimi zasadami stolarskimi. Mianowicie na warstwę lakierobejcy nałożyłem farbę emulsyjną do ścian w czterech różnych odcieniach. I tak jak powiedziałem, wszystko podane jak na tacy.